Jesteśmy na stoisku u Kewina z A D V Anywhere.
Siemka.
Gdzie ostatnio byłeś?
Ostatni wyjazd, jeśli chodzi o motocyklowe wyjazdy, no to w zasadzie była Serbia tą tenerką, przy której teraz stoimy. To była taka wyprawa solo, offroadowa, głównie tetem. Wcześniej jeszcze był Nepal, o którym teraz aktualnie w tym momencie najwięcej jest filmików i materiałów u mnie na social mediach, więc do tej Serbii dopiero jeszcze tymi materiałami dojdę.
Okej, więc jakie są plany na ten sezon?
Ten sezon jest troszkę pokręcony, ponieważ w zasadzie już w zeszłym sezonie miałem w planie jechać do Maroko na miesięczną wyprawę, natomiast tydzień przed wyjazdem dostałem kontuzji kolana, zerwałem sobie więzadło krzyżowe, no i nie mogę jeździć w terenie, za dwa tygodnie mam operację tego kolana, więc później po rehabilitacji, która będzie pewnie trwała cały sezon, mam nadzieję zrealizować ten, ten pomysł Maroko. Na pewno jest też w planie przejechanie solo pasmem górskim Pirenejami. Później jest jeszcze kilka pomysłów, ale no nie chcę wszystkiego jakby naraz planować. Natomiast z tych rzeczy, to że, to, że będę w tym sezonie trochę mniej motocyklowo jeździł, to nie oznacza, że się nie pojawią jakieś inne podróże, ponieważ będzie podróż, podróż, która już jest pewna i zaplanowana, yy, miesięczna na Islandię samochodem terenowym.
Jaki to będzie samochód? Co, co kupiłeś?
To jest, to jest Suzuki Jimny, który jest sukcesywnie przerabiany na taki samochód samowystarczalny, tak żebym tam sobie mógł właśnie prowadzić takie życie kempingowe trochę, jako alternatywa do, do tego motocykla, a wciąż być gdzieś w terenie, w naturze.
Rozumiem, że modernizujesz go we własnym zakresie, robisz wszystko sam, tak?
Tak, tak.
Prowadzisz bloga, z tego co się orientuję na tym blogu pojawiła się też oferta wyjazdu do Nepalu. Nie wiem, jesteś w stanie podać jakieś szczegóły tego wyjazdu, czy po prostu odeślemy ludzi do, do tego bloga, jeżeli są zainteresowani, to
Powiem, powiem ci, że zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, bo teraz w głowie tam nie, nie będę miał...
siebie też. <laughs>
<laughs> No, to są, to są właśnie te spontaniczne rozmowy.
Tak jest.
Tak, no jak się wejdzie na tego mojego bloga, to tam na górze się wyświetla po prostu taka, mm, taki odnośnik do jakby oferty, ponieważ jak byłem tam w Nepalu, to parę kontaktów udało mi się zdobyć, gdzie mam bardzo fajnie zaprzyjaźnione biuro turystyczne i po prostu polega to na tym, że jeśli zbierzemy ekipę kilku osób chętnych na taki wyjazd po Nepalu, po Górnym Mustangu, to możemy w fajnej cenie sobie taki wyjazd zorganizować. Ja nie mam jakby sztywnego jakby terminu, kiedy to się ma odbyć, po prostu jak będzie grupa, będą ludzie chętni, ja mam kontakty, żeby to fajnie zrealizować i, no i to jest taka Poboczna jakby oferta.
Ja rozumiem, że to jest wyjazd, który jest nastawiony na to, że lecisz na miejsce, na miejscu są wynajmowane motocykle, organizowane noclegi przez kogoś, kto to będzie prowadził po prostu, tak?
Zgadza się, dokładnie. W swoim zakresie jakby tylko musisz sobie zadbać o samolot, plus no ta opłata za wynajem motocykla i za guide'a, który jest potrzebny, żeby się poruszać w tym terenie e, Mustanga.
Dobra, jadą po nas, więc...
Jadą, jadą.
<laughs> Nie, nie, dobra, powiedz mi jeszcze, czy tak samo nazywa się twój kanał na, na YouTube jak blog?
Tak, no adres to jest e, AdvAnywhere, AdvAnywhere, tak jak tu jest pisane, pewnie widać na filmiku, pewnie e, jakiś link w deskrypcji się poda. No i tam są odnośniki do wszystkich social media, mediów, również do YouTube'a i kanał również też się nazywa AdvAnywhere.
Swoją drogą robisz zdjęcia. Jesteś amatorem zdjęć, czy...
Raczej tak, raczej amator, pasjonat może fotografii takiej krajobrazowej, czasem jakąś, jakiejś reporterskiej, więc łączę trochę te wyprawy z fotografią i no i tak powstał w zasadzie ten blog.
Okej, to ja tobie życzę szybkiego powrotu do zdrowia, bo nie wiem, mogę powiedzieć, że chcielibyśmy jakiegoś crossa zrobić.
Dziękuję. Planujemy, planujemy jakąś podróż chyba zrobić, nie?
Kurde, może się przyłączę do tego Maroko, jeżeli nie chcesz tam jechać sam, oczywiście.
Jasne, jasne, już, już wcześniej wczoraj rozmawialiśmy o tym, nie? Że fajnie by było, by te piaski troszkę z nimi powalczyć.
Tak, weźmiemy sobie łopatkę, wiaderko i będziemy przekopywać pustynię w Maroko.
Myślę, że możemy jakiś fajny content nagrać razem.
Jasne. To dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Fajny materiał, naprawdę z tego Nepalu. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia Kewina na jego social mediach, na jego kanale. Do zobaczenia.
Siemka.